Siemano, quebonafide, oglądacie AA TV, gruby koncert. Jest wesoło. Hell puszcza Michael Slim Hellu, hell yeah.
Lewe. <laughs> Dawid nie obciął ucha! A kurwa, ale dobre guno. <laughs> Dobre, dobre.
To dobre. No. Chwalę kurwa skręty.
Spotyka się dwóch jasnowidzów, jeden mówi wiesz co, a drugi wiem.
Ma wąsy. To nie lubię, jak ma wąsy, to nie lubię, bez kitu.
Siemanes, oglądacie AA TV. Mi się nie zmienia, aż tak bardzo. <laughs>